O, sorry.
Spoko.
Yy, cześć.
Cześć.
Yy, Filip, mam do ciebie pytanie.
Na razie, Jessica.
Czekaj, proszę cię.
Czego ty ode mnie chcesz?
Muszę przygotować prezentację na temat skutków drugiej wojny światowej.
To życzę powodzenia.
Pamiętasz, jak byliśmy w muzeum w Gdańsku? Tam kupiłeś masę książek i atlasów. Mówiłeś, że niektóre są świetne.
No i?
No i nie chciałbyś mi pożyczyć jakiejś? Albo podać ich tytuły, chociaż to sobie w necie wyszukam.
O drugiej wojnie światowej są miliony książek, na pewno coś sobie znajdziesz sama.
Dalej jesteś zły za to, że źle zniosłam nasze rozstanie?
Nie, bardziej za to, że po tym jak z tobą zerwałem, to mało nie wydrapałaś oczu mojej kolejnej dziewczynie, więc cześć.
Czekaj, Filip!
Jessica miała nadzieję, że łatwiej będzie jej pogodzić się z Filipem. Nie zamierza się jednak poddać.
Nie wiem, co wtedy we mnie wstąpiło, naprawdę.
Mhm, okej, na razie.
Ale ja chcę cię przeprosić i podziękować za to wszystko.
Za co chcesz mi niby dziękować?
Za to, że jeszcze w ogóle rozmawiasz ze mną. Jak pomyślę o tym, co odwaliłam, to nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, czy się zapaść ze wstydu pod ziemię.
Mm.
Jedyne wytłumaczenie to takie, że byłam chwilowo niepoczytalna. W sumie to dziwne, że mnie w psychiatryku nie zamknęli.
<laughs> Pewnie się bali, że przez ciebie się pogorszy jeszcze innym pacjentom.
No, bardzo możliwe. Świrowanie się udziela. Przepraszam za to wszystko. To co, wybaczysz mi?
Mm.
Proszę, mam cię błagać.
No dobra, okej, niech ci będzie, zapomnijmy o tamtym.
Super. Co z tymi książkami? Pomożesz mi ich poszukać?
No dobra, jasne.
Dzięki.
O, hej.
Hej, wszędzie cię szukałam. Cześć.
Hej.